Mhm.
No nie wiem, czy byś się przed nim wyrobił.
Tak. Nie, nie problem. Myślę.
Nic nie mówię, czyli prosto. No tak, patrzmy, bo nikogo nie ma z lewej, to jedźmy, z prawej nie ma, no to trzeba jechać.
Mhm.
To tylko pan kanapka jedzie, uważaj, ale...
Tutaj?
No tutaj. O Jezunciu, jak mi się ciepło zrobiło. No gdzie byśmy tam pod prąd pojechali? Zmień sobie pas na lewy, zawrócimy, tak szybciutko, spontanicznie. Oj, drugi raz pod prąd dzisiaj chciałaś jechać. To by było coś. Autobus jedzie, no co? O Jezus.
Przepraszam.
Ojejku. Aż mi się ciepło zrobiło.
No, no to jest zielone, okej.
Jedynka. No tak czekałem, czekałem, dopiero hamowałem w ostatniej chwili.
Wiem. Przepraszam.
Ja się nie gniewam, tylko wiesz.
Nie, kompletnie.
Widziałeś pana kuriera, jak ładnie skręcił?
Mhm.
A co zrobił? Z pasa do jazdy na wprost skręcił w lewo.
Tak. Oj, tu jeszcze jest.
W prawo będziemy jechali? I prosto przez rondo.
No nie wiem, czy byś się przed nim wyrobił.
Tak. Nie, nie problem. Myślę.
Na drodze podporządkowanej.
No tak, bo teraz na gru grube linie patrzymy. My wyjeżdżamy z cienkiej linii, tak już mówiąc kolokwialnie, a ci z naprzeciwka mają pierwszeństwo, ale są daleko, więc noga na gaz. Żartowałem, hamujemy oczywiście.
<laughs> Okej.
Jedyneczka. O, pan instruktor pokazał nam okejkę.
Myślę, że super.
Nie no, znajomy.
A, <laughs> myślę, że super.
A super też.
A.
I następny bieg. Trójeczka w międzyczasie i gaz do dechy. Ciekawe, ciekawe czemu ten egzamin jedzie tym lewym pasem cały czas. Gdzie mu się tak śpieszy? Jakim biegiem po progu?
Drugi.
No to zmieniam. O, proszę zobaczyć, łoś stoi. <laughs> No było łoś czy nie było? O kurde.
Co on robi?
I tutaj skręcimy sobie w lewo. A jakim tu się biegiem skręca?
A drugi.
No właśnie, a my jedziemy jakim?
Trzeci.
Zatrzymajmy się za chwilkę przy krawężniku z prawej strony. Wykorzystamy te miejsca parkingowe, zawrócimy sobie tyłem. Tu najlepiej z kierunkowskazem. Prawy kierunkowskaz, zatrzymanie, stop. Poproszę bieg wsteczny. Obserwujemy, czy nikogo nie ma. Nie ma. No i śmiało. Nie, no to jak jest wsteczny? No i działamy.
Nie w tą stronę kierownicą. O, w tą. I kręcimy. Mocno, mocno kręcimy, mocno kręcimy. Sam nie zaparkuję, nie ma guzika tu.
No jest to.
No co jest?
E.
Trochę po krawężniku jest? Nie, dobrze jest. I ruszmy sobie do tyłu jeszcze. A ja może ja trochę podpowiedziałem, że za, za wcześnie trochę kręcić. Dobrze, jedźmy, jedźmy, jedźmy. Do prawej mocniej teraz dokręćmy sobie. I hamowanie, stop. I proszę zobaczyć, to już nie musi być równo, to nie jest parkowanie. To tylko zawracamy. Lewy kierunek i wracamy tam, skąd przyjechaliśmy. I kręcimy. O tak. Wolno jadę, szybciutko kręcę. Otóż to. Kieruneczek. I jedziemy jak najdłużej na prostych kołach. Jedziemy, jedziemy, jedziemy i skręt dopiero w ostatniej chwili.
Tak?
Mhm. Ale podjedź jeszcze kawałek, wykorzystaj.
Ja nie widzę, w sensie ja nie...
Tak? No to wystarczy. Jeżeli nie widzisz, no to jest ok.
A, aż takiego obycia.
Dobra, jaki kierunek teraz?
O, Elka tam idzie.
Ale kręcimy.
Się zestresowałam.
I na maksa w lewo. Na maksa, na maksa.
Mm.
Jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek. Jeszcze co? Nie, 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 jeszcze do tyłu musi być.
Mm.
Odpalaj. Odpalaj. Dobra, jedyneczka. Prawy i na maks. To przyjechał samochód, a już się stresujesz.
No.
A co się stało, że on chwilę poczekał?
No nie wiem.
I stoimy. Nie ma co tak panikować i, i musi pamiętać o tym dodawaniu gazu, koniecznie.
Mhm.
Bo widzisz tylko, że każda nierówność, trochę pod górkę, ten samochód nie chce jechać.
Mhm.
Jedziemy dalej.
W prawo czy prosto?
Nie, jedziemy prosto i zobacz, tam daleko, daleko przed nami egzamin robi zawracanie. Ja to się śmieję, że w błocie. Bo tam rzeczywiście kiedyś była jakaś taka odnoga, która prowadziła do tego domu. Nie, on chyba teraz nie zamieszkały nawet jest. Natomiast zjeżdża się z tego asfaltu, jest, są wielkie nierówności. No i takie miejsce specyficzne dosyć na zawracanie. Aczkolwiek linia przerywana pozwala tutaj wjechać. Czyli wjazd na ten żwirek. Ze żwiru cofamy na pas ruchu i takie zawracanie.
Prosto.
A jak nic nie mówię, to co robimy?
Nic, upewniam się, że prosto.
No ale to zasady są takie, że ty się nie, nie masz upewniać. Tylko jak nie dostajesz polecenia, znaczy, że prosto. Zawróć proszę po lewej stronie, wykorzystując podjazd do tej czarnej bramy. Tu, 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 tu. Po lewej stronie. Ostatni egzamin tutaj widziałem, jak robił. Tylko wolniej, bo ktoś sobie może nie życzy, żebyś mu tam na podwórko wjeżdżał. I przede wszystkim wolniej troszkę.
Oj, zawracamy.
Tylko wiesz co, ciężko będzie trafić na swój pas. Jedź odrobinkę głębiej do przodu. Nie ma pieszych, wykorzystamy sobie tutaj chodnik. Wystarczy. I teraz. Kieruneczek jest cały czas bardzo dobrze. Tylko troszkę zacznij wcześniej kręcić. I kręcimy, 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 ale dawaj, dawaj, nie śpimy. Tylko moment, muszę zahamować. Jedzie samochód z naprzeciwka, a nasz tyłek już wyjeżdża do sąsiadów. Cofamy sobie. Czyli można było mocniej troszkę skręcić, bo zaraz na kamerę. Już jesteśmy na pasie u sąsiadów.